Cześć wam moi drodzy, z tej strony Dawid i jak widzicie po raz kolejny Zielonka i też jak widzicie lecimy sobie z naszym nowym siewnikiem na nasze nowe, wow, na nasze nowe pola. Widać, że ten siewnik tu będzie raczej ciężko miał się mieścić. Coś, czego w sumie totalnie nie przemyślałem, także zobaczymy, co to nam wyjdzie, czy ja będę tędy nim jeździł. Teoretycznie się mieści na styk, bo na styk, ale się mieści. <clears throat> Tak jak widzicie, lecimy sobie dalej, bo dla tych, którzy widzieli <clears throat> dla tych, którzy widzieli ostatniego timelapsa, w zasadzie pierwszego tutaj z mapy Zielonka, to za... wyposażyłem się w kilka nowych pól, kilka pól połączyłem, także mm, będę tutaj mimo wszystko najpierw wszedł w inwestycje, a potem dopiero w rozwój. Także no, może pewnie z niektórymi rzeczami będę miał trochę gorzej, trochę dłużej, ale mam nadzieję, że w efekcie wyjdę tutaj na plus z tym wszystkim, że jak już zaczniemy się rozwijać, a mam nadzieję, że nastąpi to już w tym sezonie, no to skończy się na tym, że będziemy sobie mogli fajne sprzęty pokupować. Tak jak widzicie, mamy jeszcze trzydzieści tysięcy i najprawdopodobniej te trzydzieści tysięcy będę chciał zainwestować w jakąś hodowlę, a w jaką hodowlę? Na dziewięćdziesiąt procent będą to jednak owce. Myślałem, czy by nie iść w świnie, czy by nie iść w, w konie i z jednej strony wszystko fajnie, pięknie podnieść się. Z drugiej strony jest jeden zasadniczy minus, mianowicie taki, że czy konie, czy owce trzeba potem czymś wywozić, albo czy, czy konie, czy świnie trzeba czymś wywozić, albo tracić na y, transporcie, no a co za tym idzie, y, mieć z tego mniejsze zyski. Tutaj jeśli chodzi o owce, to na początku sobie po prostu zamówimy, żeby je nam y, dowieźli, jak będziemy je już mieli czym karmić. No i jak się okaże, że, że tak powiem, rozwinie nam się to fajnie, najpierw będziemy tutaj szli w, w samą wełnę, którą będziemy sprzedawać, potem pewnie będziemy to przerabiać na materiał, a czy będziemy szli dalej w przerabianie tego na ubrania, wątpię, ale myślę, że przerobienie na materiał tego nie będzie głupim pomysłem, tak? No zobaczymy, czy będziemy to... Mm, jak będziemy to wszystko ogarniać, jak szybko będziemy chcieli przejść z, mm, z, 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 z Jezu, z wełny na, na produkcję materiału. No ale tak czy inaczej myślę, że jest to, że tak powiem, dobry pomysł, że fajnie to rozwojowo będzie wyglądało, a nie tylko, nie tylko tutaj uprawa, bo no, na samej uprawie, powiedzmy sobie szczerze, może się nam po prostu to wszystko znudzić. Dobra, jak to wygląda, jak sobie tak jedziemy? Da radę pojechać po, mm, po teksturze? No teoretycznie powinno dać radę, także sobie pojedziemy trochę ze środka, tak jak widzicie. A, no oczywiście tam sobie siałem o, soję, tu sobie sieję sorgo i nie zmieniłem uprawy. No mam nadzieję, że mimo wszystko gdzieś to, e, gdzieś ten, tą naszą powierzchnię sobie docelowo złapiemy. Na ten moment, tak jak widzicie, mamy obsiane cztery i dwa hektara. Myślę, że do, na ten moment mamy jakieś, nie wiem, sześć siedem hektarów y, tych wszystkich naszych, naszych pól. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po zasianiu po całym sezonie. No tak czy inaczej, myślę, że y, powiedzmy w realu posiadanie dwóch ciągników, jeden prawie sto koni, bo tam chyba osiemdziesiąt pięć, jeśli dobrze pamiętam, drugi sto osiemdziesiąt na sześciu hektarach, no ktoś by popatrzył, postukał się w głowę, powiedział, no chłopie, żeś trochę poszalał. Z drugiej strony wiemy, że jeśli chodzi o... Czy to się dobrze sieje? A jakiś delikatny mijaczek niedzieli. Jeśli chodzi o samą grę, no to te sześć hektarów wygląda delikatnie inaczej, tak to ujmijmy. I nie jest problemem, żeby mieć te dwa czy trzy, nawet trzy ciągniki na takiej, na takiej powierzchni. Dzisiaj myślę, że będzie cały odcinek z siewu, chociaż może się to okazać, że będzie mimo wszystko delikatnie nudne. To, nad czym się zastanawiam, to częstsze robienie takich timelapsów, jak wrzucałem wam bodajże wczoraj, bo myślę, że to też dość ciekawa sprawa. No bo powiedzmy sobie szczerze, ja tych robót po drodze sobie wykonuję masę, a, a pokazywanie ich wszystkim, hmm, którzy nie zawsze są zainteresowani, no myślę, że mijałoby się z celem. A jak wrzucę sobie takiego timelapsika, wy macie zaznaczone co jest co, nie każdy musi to oglądać, I, a z drugiej strony, jeżeli ktoś będzie chciał, no to też przynajmniej po drodze dowie się, co się działo, mm, co się działo pomiędzy odcinkami. To też myślę, że jest spoko pomysł, żeby właśnie nie opowiadać za każdym razem, co było między odcinkami, co się wydarzyło tutaj dzisiaj, co się wydarzyło wczoraj i przedwczoraj, tylko po prostu wrzucam sobie, nagrywam sobie takie timelapsy, wrzucam yy, i, i myślę, że z tym nie powinno być problemu. Muszę sobie tylko utworzyć jakąś, że tak powiem, jednolitą w miarę ścieżkę dźwiękową, żeby nie było tutaj problemu mm, z tym, że, że YouTube gdzieś mi zacznie wrzucać prawa autorskie i tak dalej. Wiadomo, że ja tak jak mówiłem na tych filmach i tak nie zarabiam, z drugiej strony głupio by było, jakby się okazało, że nagle YouTube wyciął całą ścieżkę dźwiękową, bo, bo jakieś prawa autorskie się wdarły, mimo że pusto, pusto. Mimo że powiedzmy muzykę pobrałem ze strony, która teoretycznie miała napis-, napisane e, no copyright. Także mm, no muszę to posprawdzać, poszukać. E, Tutaj na tym wczorajszym filmie parę praw autorskich mi e, YouTube wyrzucił, ale myślę, z tego co widziałem, to nie jest, że tak powiem, blokada, tylko informacja, że te prawa autorskie są. Nie ma to wpływu z tego co widziałem na, na mój film, nie wyciszają go, także mam nadzieję, że tak zostanie, że się nie okaże po, nie wiem, po dwóch, trzech tygodniach, że nagle macie głuchy film i, i się zastanawiacie, co, mm, co się wydarzyło, tak? Z tego co widzę, plusem siania tego sorga jest to, że nie idzie go jakoś super dużo. Miałem pełny tutaj um, pełny siewnik, poszło mi siedemnaście procent, także myślę, że jednym, e, jednym siewniczkiem sobie opędzlujemy to pole i, i drugie pole sorga. Yy, tak jak mówię, na, na timelapsie widać, yy, które pola sobie kupiłem i które powiększyłem. Jednego pola nie widać, ale ojejejejej, wróć, nie, to kliknąłem. Czy my sobie dzisiaj pojedziemy na to pole? Tam też byśmy mieli sorgo. W sumie dlaczego by nie? Zobaczymy, jak tutaj nam to pójdzie. Hmm, przyznam szczerze, nie pomyślałem, mogłem rzeczywiście jechać najpierw na tamto pole. Yy, pokazałbym wam wszystkie, które mam nowo zakupione. Mm, a to pole jest ewidentnie, że tak powiem, nie w tę stronę. Yy, to ostatnie, które nie było pokazane na timelapsie, więc myślę, że no przejeżdżanie teraz w trakcie pracy, powiedzmy, mijałoby się z celem. Wiadomo, że fajnie byłoby, żebyście to wszystko widzieli. Jak się nie uda tutaj, no to na pewno żniwa zaczniemy od tamtego pola. Jakby nie patrzeć, tak jak mówię, fajnie, żebyście to wszystko mieli zaktualizowane. No i skoro mam iść w owce, no to to, na co na pewno trzeba zwrócić uwagę, to sianokosy. A właśnie, to jeszcze chyba nie było pokazane nawet na timelapsie. Yy, okaz- U, Jezu, znowu nie ten przycisk. Udało się dorwać na promocjach, jak to mówią, po taniości. Yy, kosiareczkę. Yy, pokazywałem wam ją chyba w sumie na Wiśnicach, ale czy na Wiśnicach była? Wydaje mi się, że nie. No a drugi, druga kwestia jest taka, że w zasadzie nie wiem, kiedy wrócę na Wiśnicę i czy na nie wrócę. Więc myślę, że tutaj wykorzystanie ich, tych rzeczy, które mi się podobają, jakoś bardzo źle mm, widziane nie będzie. Mam nadzieję, że jakoś to zaakceptujecie, że nie będziecie mieli z tym, z tym problemu. Także jak tylko znajdę... A właśnie, w sumie od tego by wypadało zacząć, mianowicie od kupienia jakiejś łąki, bo nie mam póki co gdzie tego siana, siana trawy kosić. Tak jak widzieliście, tym bardziej, że mamy bardzo fajny zarobek był w tym roku na kiszonce, także w przyszłym roku myślę chciałbym to powtórzyć, tym bardziej, że raczej jeśli chodzi o mm, owce, to nie będę szedł w jakieś yy, Bóg wie jak wielkiej ilości. Myślę, że na ten moment yy, z założeniem, powiedzmy to owczarni, poczekamy sobie do zbioru chyba soi, bo tam na tym polu, która so, które, na którym jest aktualnie soja, będę chyba rozważał z postawienie tej owczarni, więc najprawdopodobniej owczarnia pojawi się dopiero w kolejnym sezonie, no bo chociaż z drugiej strony kupowa-, kupić trochę owiec na... Ojej, oj, niezłe mijaki porobiłem. Tak, chyba nie ma co, tylko trzeba jeździć po prostu przy tym. Pomyślę jeszcze, czy będę kupował owce na samą zimę, czy, czy na wiosnę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak czy inaczej, albo końcówka tego sezonu, albo początek przyszłego. No to będziemy wtedy mieli mm, w końcu nowe zwierzątka na farmie. Myślałem, czy nie kupować, nie rozbudowywać kurnika, ale z tego, co kojarzę, to w tym chyba mam sto czy sto dwadzieścia kur, więc myślę, że na tą farmę jest to wystarczająco. Jeśli kiedyś wpadnę na pomysł po prostu powiększenia farmy, czy też przeniesienia się na inną farmę, no to zobaczymy, może kupimy jakąś farmę gotową z, jeżeli będzie oczywiście, z jakimiś właśnie zwierzętami, z hodowlami, może właśnie jakieś kury, może, yy, może coś innego. A jeśli nie będzie gotowca, no to znajdziemy sobie jakieś miejsce, gdzie będziemy sobie chcieli się rozwinąć i gdzie mm, po prostu postawimy swoją nową farmę. Wiadomo, starej, yy, starą handlować trochę głupio. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy się e, że tak powiem, znajdzie ktoś chętny. No burzyć jej na pewno bym nie chciał, z drugiej strony no zawsze to jest jakaś kasa do odzyskania i tak wiem, że robię mijaka, ale chcę tutaj naprostować to w miarę, bo no uciekło mi to solidnie i wolałbym mimo wszystko dalej jeździć, mm, jeździć prosto. Także to sobie e, zrobimy. W sumie pewnie dzisiaj w jakichkolwiek zleceniach będą same siewy, ale w sumie jeżeli jest szansa, żeby było coś innego, sprawdźmy sobie. Dajcie mi minutkę. Zobaczymy, co tutaj y, mamy dostępnego, jeśli chodzi o, y, o zlecenia. I tak, kultywatorowanie, nawożenie, odchwaszczanie. O, ale jest prasowanie bel. Mm. Okej, okej. Kiszonka, a tu siano. Pole dwanaście i pole sześćdziesiąt cztery. Jak to wygląda? Pole dwanaście nie jest takie złe. A patrząc na to, że mamy sprzęt... Gdzie to jest? Pole dwanaście. Mamy kosiarki, przetrząsarki mamy, nie mamy belarki, ale belarkę by jakąś kupił. Znaczy kupił. A w sumie może by jakąś kupił. Kurde, bierzemy to. Przyjmujemy kontrakt, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także tu sobie yy, puścimy pracownika. Niech sobie jeździ, a pojedziemy sobie przetestować naszą, nasz najnowszy w zasadzie nabytek. Okej, leć sobie. Mam tylko nadzieję, że yy, jak jest... <laughs> O, kolejna kosiarka, super. Wow, a to jest ładne. A to jest ładne. Agrogigant. trzynaście i pół tysiąca litrów. Nie wiem, gdzie ja bym to, czym ja bym, co ja bym tym yy, pryskał, ale okej, dobra, tu jest siedemdziesiąt pięć koni, okej, czyli yy, tą starą kosiareczkę, którą tylko raz użyliśmy, handlujemy. Wiem, że za wiele się nie, nią nie najeździliśmy, ale mimo wszystko coś tam posłużyła. No i zobaczymy, czy zaraz zakupimy nową e, belarkę, ewentualnie czy wypożyczymy może jakąś, żeby było. Mm. Okej. Okay. Czy po prostu, tak jak mówię, wypożyczymy jakąś belarkę, żeby potestować. Odpinaj, odpinaj. Nie ma co marudzić.
Ale trzeba trochę pojeździć. Ta była fajna, ale powiedzmy sobie szczerze, na Wiśnicach mieliśmy taką małą belareczkę, znaczy belareczkę, kosiareczkę i tam nią chyba dużo za długo jeździłem, bo powiem wam szczerze, miałem już jej lekko mówiąc, no, no dosyć trochę, bo, bo ile można taką małą belareczką zapierdzielać, że tak powiem, w kółko i w zasadzie cały czas te same efekty. Dobra, yy, tak, dwunastka, dobrze pamiętam, dwunastka, którędy jechać? Do skrzyżowania w dół na pierwszym w lewo. No panie, przecież możesz pan mnie minąć, gdzie jest problem? Dobra, jedziemy. Zrobimy sobie to, nie wiem, pewnie już całości wam pokazywał nie będę, ale żeby trochę było, e, że tak powiem, urozmaicenia, nie tylko sianie dzisiaj, no to wrzucimy sobie taki mały kontrakt. Dru- dużo nie jest, dziewięć tysięcy tam na nim zarobimy. Mam tylko nadzieję, że... A w sumie, kurczę, zostało, jakby zostało nam trochę tego siana. Hmm, pytanie, czy owce mogą jeść siano, bo przyznam szczerze, że nie pamiętam. Wiem, że trawę na pewno mogą jeść, ale czy siano w tej wersji jedzą owce? W sumie dlatego pojęcia nie mam. Aha, czyli my tutaj nie zjedziemy. Dobra, czyli muszę jechać inaczej. Muszę jechać tu. Jedź pan, jedź pan i muszę jechać tu chyba, jeśli dobrze kojarzę. Tu przyznam szczerze, jeszcze mnie nie było. Eee, chwila, chwila, chwila. Czy tu nie było jakiegoś jabłuszka jak zwykle? Oczywiście. Giantsi lubią takie dziwne miejsca. No to pytanie, czy jest tylko jedno, czy gdzieś ukryli drugie. Pamiętam, że chyba na którejś z pierwszych map było coś takiego, że właśnie też pod takimi mostami były. Były jakieś znajdźki. Pytanie, czy tutaj znowu na tej na przykład. Aha, jakbym sobie górą tam pojechał. Czy tutaj na tej chyba wieży, transformatorowni? <laughs> No właśnie. E, kolejne jabłuszko się znalazło. Znaczy cały problem w poszukiwaniu takim losowych tych losowym tych jabłek jest to, że ja w pewnym momencie nie będę wiedział, które już znalazłem, a których nie. Jeśli bym sobie chciał skorzystać z jakiegoś poradnika i będę jeździł, szukał, a bardzo możliwe, że będę miał już, że będzie już wszystko znalezione, co, co znalezione być miało. No ale to powiedzmy, jakoś może przeżyjemy, zobaczymy, czy w ogóle będziemy się chcieli w takie poszukiwania, poszukiwania bawić. Dobra, rozkładamy, opuszczamy No i wygląda na to, że nie najgorzej to będzie szło. piętnaście na godzinę. Połać solidna jest od razu koszona, więc no mamy ten plus, że się nie będziemy zastanawiać, yy, jak długo jesteś, jak długo będziemy robić takie pole, tylko no powiedzmy sobie jeszcze, że przy takiej szerokości no to już jakieś dość solidne tempo można, yy, można sobie założyć, tak? Mm, kurczę, <laughs> brakuje mi trzeciego ciągnika, żebym sobie tutaj przyjechał, yy, przyjechał, to zgrabiał od razu, ale może już nie kombinujmy. Ja myślę, że tutaj yy, ta kosiarka, która jest, będzie, że tak powiem, jedną z docelowych. Pewnie ostatnią docelową, która będzie, to będzie yy, pokosówka, bo chciałbym mieć tutaj serię z pokosówką, a nie tylko z kosiarkami. Może z jednej strony to takie łączone, znaczy te zawieszane z tyłu, składane może i są fajne, ale kurczę, taka pokosóweczka, tak wydaje mi się, że na starych polskich wsiach była bardziej, y, częściej spotykana niż, y, niż takie składane kosiarki. No wiadomo, że to jest już nowsze, ale też pokosóweczka fajnie robi nam pokosa, jeśli chodzi o robienie kiszonki, czy kiszonki, czy, czy, zbie-, czy zbierania po prostu samej trawy, tak, tak jak właśnie dla y, owiec na przykład, no to gdzieś na pewno też jest wygodniejsze po prostu. A jeśli będziemy chcieli przerabiać to na siano, to właśnie będziemy sobie przyjeżdżać taką kosiarą, będziemy to kosić, przetrząsać, zbierać. Myślę, że fajnie dwa, dwie, dwa takie rozwiązania mieć na swojej gospodarce, bo to na pewno, że tak powiem, jakieś urozmaicenie będzie, a myślę, że i wam się to nudzić nie będzie ogląd-, nie będzie nudziło się tego oglądać, więc e, i mamy, że tak powiem, sytuację win-win, jak to mówią. No i tak jak widzicie, ja sobie powoli to pole kończę. Jak tam, dobra, kontakt zrealizowany w dziesięciu procentach. Zobaczmy, jak sobie radzi nasz, e, nasz pracownik. Okej. Tam widzę, trzeba dokończyć. Tu widzę, trzeba dokończyć. Dobra, zróbmy to w ten sposób, że tu sobie na chwilę zatrudnimy pracownika. Mam nadzieję, że się uda. Tam sobie pokończymy w międzyczasie to, co mamy skończyć. I jak sobie przejedziemy na kolejne pole do siania, tam go puścimy. Ok, puśćmy tu pracownika. Yy, tu sobie pracownika odwołajmy.
Mm, I tak, tu trzeba podosiewać. Tak, wiem, super nierealne. A, i to jeszcze o czym nie powiedziałem, to jest to, że wrzuciłem sobie moda No Need to Roll, także już nie będziemy się bawili tutaj w wałowanie, w bronowanie, no bo powiedzmy sobie szczerze, ile można jeździć, że tak powiem, po tym samym polu tylko po to, żeby to e, powłóczyć. Wiadomo, że urozmaicenie może jakieś jest, ale no nie jest to najciekawsze, co nas w życiu spotyka. Nie ukrywajmy. Tak jak widzicie, połowa nasion jeszcze nam została. Tu sobie dosiewamy. Yy, wiadomo, że po takim pojeżdżeniu, jak teraz sobie tutaj jeżdżę, można by to było, warto by to nawet było. Yy, Okej, okay. Warto by było na pewno yy, sobie to yy, zawlec, żeby to yy, ruszyć trochę tą ziemię, żeby te nasiona nie były takie zduszone pod nią, ale jakoś myślę, że to przeżyjemy i nie ma się te, se, tutaj sensu nad tym za bardzo, e, za bardzo zastanawiać. Dobra, ja w takim razie pewnie się będę z wami powoli widoczkami pięknymi żegnał. Zobaczymy jeszcze, e, co wrzucimy na miniaturkę. Pewnie tam trochę z koszenia też bym chciał wrzucić. Myślę, że resztę koszenia wrzucimy sobie na timelapsa, żebyście też mieli, jak to wszystko wygląda. Timelapsy będę wrzucał po prostu pomiędzy odcinkami, będę się starał, żeby to było w miarę regularnie, żebyście wy też widzieli, co się na gospodarstwie dzieje. Tak czy inaczej, dzięki wszystkim za to, że byliście. Ja sobie, tak jak widzicie, kończę pole, puszczam pracowników na kolejne. No i inwestujemy dalej, trzeba się rozwijać, nie ma na co czekać. Dzięki, że, że byliście, zostawcie coś po sobie, trzymajcie się, do następnego, cześć, na razie.